Trzymaj.
Się zmęczy.
Na pewno. Lepiej nie ryzykować. Myślę, że po ich stronie też było zwężenie, więc oni też dojeżdżają bliżej środka. Odpal sobie troszkę gaz. Troszkę dłużej musisz kluczyk przytrzymywać, wiesz? Żeby teraz się nikt nie odpalił. O. Lecimy sobie dalej prosto. Uważamy na prawą stronę.
To nie było strefy?
Cały czas jest. Nie było jeszcze odwołania. Czyli pilnuj prędkości. Dobra. Lecimy sobie cały czas prosto. Teraz dopiero się pojawia znak, że jest koniec strefy, ale zaczyna się ograniczenie prędkości. Te dwa znaki się wzajemnie nie anulują, czyli mimo tego, że strefa się skończyła, obowiązuje ograniczenie do 30. Kolejna atrakcja to znak pierwszeństwo dla dojeżdżających z przeciwka. Czyli ten znak informuje nas o zwężeniu drogi. Tym zwężonym miejscem jest ten niebieski mostek. Natomiast tyczy się to tylko dużych samochodów. Jeżeli z przeciwka by jechał jakiś autobus albo coś w ten deseń, wtedy byśmy się zatrzymywali przed mostkiem. Kolejna rzecz, znak stop. Gdzie się będziemy zatrzymywali?
Przed którym?
Przy krzyżu najlepiej, czyli gdzieś tutaj mniej więcej. Dobra. To śmigamy.
To samo.
Tak jest. I w tym momencie się wyjątkowo zatrzymujemy przed znakiem, bo znak stopu wisi na tym samym słupku, na którym jest krzyż świętego Andrzeja. Więc w tym momencie będziemy się zatrzymywali na wysokości znaku. Ok. I dalej. Cały czas musisz utrzymywać 30, bo tutaj jeszcze